Lokalna Grupa Działania Stowarzyszenie Między Ludźmi i Jeziorami podsumowało drugą edycję konkursu kulinarnego Smaki Regionu. Konkurs odbył się w ramach projektu Gotowanie atrakcją regionu. Spotkanie podsumowujące konkurs odbyło się w Gminnym Ośrodku Kultury w Kazimierzu Biskupim.
Konkurs kulinarny Smaki Regionu składał się z dwóch edycji. W pierwszej edycji panie gotowały potrawy bożonarodzeniowe, natomiast w drugiej edycji panie piekły ciasta. Były to ciasta tradycyjne i fantazyjne, ciasta wielkanocne.
Do drugiej edycji konkursu stanęło 10 zespołów, jedno- lub dwuosobowych, z pięciu gmin powiatu konińskiego: Wilczyna, Kleczewa, Kazimierza Biskupiego, Ślesina i Skulska. Gminy te tworzą lokalną grupę działania Między Ludźmi i Jeziorami. Konkurs polegał na przygotowaniu i prezentacji wybranego ciasta. Były oczywiście wielkanocne baby, mazurki, serniki. Materiały filmowe z przygotowania poszczególnych ciast prezentowane były na platformie cyfrowej YouTube i internauci poprzez głosowanie decydowali, który przepis przypadł im najbardziej do gustu. Po podsumowaniu miesięcznego głosowania okazało się, że pierwsze miejsce internauci przyznali Arlecie Szczepańskiej i Agnieszce Konieczce, reprezentujących gminę Kazimierz Biskupi, za sernik Izaura. Za zwycięstwo panie otrzymały bon wartości 2000 zł.
Dla nas cały konkurs to świetna zabawa przede wszystkim, mnóstwo wrażeń, poznanie nowych ludzi, miłych ludzi i w ogóle.
I tak naprawdę to my się poznałyśmy tak z innej strony, gdzie umiemy się zegrać właśnie.
Tak. Dogadać.
Drugie miejsce w konkursie zdobyła Anna Lewandowska z gminy Ślesin, która przygotowała mazurka na bogato. W tym przypadku nagrodą był bon wartości 1500 zł.
Było to dla mnie niesamowite przeżycie, chyba będę pamiętać do końca życia. A tym bardziej się cieszę, że to ciasto przypadło tym, co głosowali, do gustu, bo naprawdę się nie spodziewałam takiego wyniku.
Trzecie miejsce internauci przyznali Bożenie Chorzewskiej i Małgorzacie Wawrzyniak z gminy Ślesin za mazurka tofi. Panie otrzymały bon o wartości 600 zł.
Zebrałyśmy sporo głosów, z czym byłam zdziwiona bardzo, ale widocznie to się spodobało widzom, którzy głosowały na nasze ciasto. No, cieszymy się i na pewno będziemy kontynuować dalej takie konkursy, będziemy brać udział.
Czwarte miejsce, wyróżnienie, zdobyła pani Beata Jóźwiak z gminy Wilczyn za babkę piaskową na oleju z nutą cytryny. Wszyscy biorący udział w konkursie otrzymali okolicznościowe podziękowania, drobne upominki i bony wartości 200 zł. Dziękując za organizację konkursu, jego uczestnicy podkreślali, że było to dla nich spore wyzwanie, ale i dobra zabawa. Spotkanie podsumowujące drugą edycję konkursu zakończyło wspólne zdjęcie i degustacja tortu. Wszystkie filmowe prezentacje, tak świątecznych potraw z pierwszej edycji konkursu, jak i ciast z drugiej, można obejrzeć na platformie YouTube pod hasłem Między ludźmi i jeziorami.